Dzień dobry Państwu, witajcie na Znalezione Przeczytane. Jeżeli nie jest to Wasz pierwszy raz tutaj, to witajcie ponownie i miło mi, że znowu dołączyliście. A jeżeli jesteście pierwszy raz, no to poznajmy się. Ja mam na imię Ania i publikuję nowe odcinki wideo podcastów na platformach YouTube i Spotify w każdą niedzielę o 18:00. I głównie polecam ciekawe książki. Dawno nie było żadnych audiobooków, no i właśnie dzisiaj będą, bo wysłuchałam w ostatnim czasie dwóch, o których chciałabym Wam powiedzieć. Oczywiście mają one także formę tradycyjnych wydań książkowych, ale skupmy się przede wszystkim na treści książek. Opowiem o książce Agaty Romaniuk Najgorsze randki świata i kilka udanych oraz o książce Sierpień Pawła Sołtysa. Oba swoje dzieła przeczytali sami autorzy. Zapraszam. Najpierw o książce Agaty Romaniuk i nie żebym tu chciała jakiś parytet specjalny stosować, tylko po prostu wysłuchałam tego audiobooka wcześniej i drodzy Państwo, cóż to jest za dzieło. I śmieszno, i straszno. Chciałoby się powiedzieć, podsumowując książkę w kilku słowach. Zanim jednak spróbuję trochę więcej tych słów użyć, to jeszcze powiem, że książka została wydana w zeszłym roku, czyli 2024, przez wydawnictwo Poznańskie i jest dostępna na większości chyba znanych platform audiobookowych, na pewno na Storytelu, ale też na BookBeacie i w Audiotece. Agata Romaniuk prowadziła przez jakiś czas tak zwane, no ona to nazywa badania terenowe dotyczące współczesnego randkowania, czyli randkowania powiedzmy w dobie późnego kapitalizmu wieku XXI. I książka ma taki sznyt reporterski trochę, ale żebyście nie byli rozczarowani, nie, to nie jest do końca reportaż, ona jest dość subiektywna i jest napisana językiem bardzo lekkim, zabawnym i ponieważ autorka, oprócz tego, że jest osobą dowcipną, bardzo inteligentnie dowcipną, świetnie włada słowem, to jest też naukowczynią i ona też swoje obserwacje często odnosi do różnych badań naukowych, które dotyczą głównie psychologii, socjologii, psychologii takiej ewolucyjnej, albo też ekonomii behawioralnej. Różne dziwne zjawiska z uniwersum współczesnego randkowania próbuje tutaj osadzić też w tych teoriach naukowych, ale robi to bardzo, bardzo przystępnie. Także ani to reportaż, ani to na <laughs> pewno książka naukowa, bardziej taki felieton, dłuższy felieton. Podkreślam to dlatego, że ta książka też, ona nie jest wyłącznie szyderą, czy takim powiedzmy, no nie wiem, śmieszkowaniem sobie z randkowania.
Ale jest też próbą znalezienia odpowiedzi, dlaczego dorośli ludzie nie za bardzo potrafią dzisiaj randkować i właściwie celem randek stało się, powiedzmy, że jest to kombinacja trzech rzeczy. Znalezienie partnera, który musi już na pierwszej randce okazać się miłością życia, albo partnera do seksu, albo partnera, który nam zastąpi rodzica. No i to dotyczy wszystkich płci. I gdzieś tam zniknęła w ludziach ta potrzeba takiej zwyczajnej rozmowy, jakiegoś takiego przyjemnego spędzenia czasu we dwoje, bez jakichś nadmiernych oczekiwań na początku. Tylko po prostu wysłuchania drugiego człowieka, przyjrzenia mu się, zainteresowania tą drugą osobą, zrobienia czegoś spontanicznie, bez stosowania jakichś dziwnych uników. I krótko mówiąc, gdzieś tam przesłaniem tej książki jest, że wielu współczesnych dorosłych ludzi zgubiło po prostu sztukę uprawiania flirtu i traktowania randek, powiedzmy, jako wstępu do rozwijania poważniejszej relacji już później. Zalążkiem w ogóle do tej książki był artykuł w Wielkich Obcasach, w którym autorka, no też wtedy osoba samotna po rozstaniu, po długoletnim związku, podzieliła się tam po prostu swoimi doświadczeniami osoby randkującej. No i ten artykuł wzbudził wiele dyskusji, różnych komentarzy też na jej mediach społecznościowych i pojawił się taki pomysł, żeby może zrobić z tego coś większego, bardziej pogłębionego, czegoś, co będzie wykraczało też poza osobiste doświadczenia samej autorki. Agata Romaniuk spotkała się chyba z prawie setką kobiet i mężczyzn, w większości singli, z którymi rozmawiała o tych randkowych doświadczeniach. No i zebrała w książce te wszystkie obserwacje. <laughs> Niestety w większości gorzkie i takie mało optymistyczne. Natomiast trzeba przyznać, że autorka ma sporo empatii do swoich rozmówców, traktuje ich dosyć sprawiedliwie pod względem płci, moim zdaniem. No bo też oczywiście tutaj dostaje się równo i kobietom, i facetom. Nie jest to też w żadnym stopniu jakiś monodram sfrustrowanej kobiety po przejściach i nieudanych randkach, która obwinia za wszystko przedstawicieli płci przeciwnej. Nie, to jest takie trochę lustro społeczeństwa, bym powiedziała. To, co na mnie zrobiło wrażenie, to na pewno rozdziały o zdjęciach profilowych. <laughs> Świetne są. Naprawdę takim zjawisku hipokryzji, która towarzyszy właśnie kreowaniu swojego wizerunku w internecie. 90% randek jest inicjowanych przez internet dzisiaj, więc zdjęcie profilowe na platformie randkowej jest bardzo ważne. Pokazuje wciąż, jak ważna jest w sumie ta cielesność dla ludzi i w ogóle wygląd w przestrzeni społecznej. Zdjęcie jest takim pierwszym filtrem eliminacji partnera czy partnerki, jeśli chodzi o randki. No i autorka naprawdę przekopała tysiące zdjęć i bardzo Państwu polecam te rozdziały, bo wnioski naprawdę potrafią rozbawić do łez i zadziwić. Dominują panie, zwłaszcza w podtrzymywaniu różnych schematów kobiecości. Naprawdę bez umiaru stosują różne filtry, jakieś aplikacje AI, które no właściwie nie mają na celu nic innego, jak tylko oddalić je od ich naturalnego wyglądu. No i też nie zdają sobie sprawy, jak to wpływa na facetów, jak zwiększa ich oczekiwania, podnosi apetyt, no bo to po prostu działa jak reklama. Potem następuje, no co następuje? Szok w realu i kobiety są zdziwione, że facet nie pada z zachwytu i ta pierwsza randka jest na przykład ostatnią. Niby gdzieś tam wiedziałam, że tak jest, ja z tych aplikacji w ogóle nie korzystam, ale tam ze słyszenia. Ale też nie zdawałam sobie sprawy, na jaką to jest skalę i rzeczywiście ta książka Romaniuk to pokazuje. To są zresztą tutaj dosyć ciekawe rozważania też o takiej socjologii wizualności, w ogóle o skłonności do schematyzacji, ciągłego porównywania też partnerów do obowiązujących kanonów fizycznej atrakcyjności. Natomiast jeśli chodzi też o kobiety, to przyznam, że zdziwiło mnie, jak bardzo też panie stosują podwójne standardy, no bo mamy teraz taką dobę ciało pozytywności i dużo kobiet oczekuje od faceta takiej totalnej akceptacji, ale same są bezwzględne. I to było takie kolejne zaskoczenie, jak wiele kobiet tkwi w tych stereotypowych oczekiwaniach. I na przykład faceci o niskim wzroście są z reguły skreślani już na samym początku, no bo przecież nie będę się umawiać z jakimś gościem z metra ciętym, jakimś konusem, karzełkiem. No jest to bardzo okrutne. Ale też powiedzmy łysinka albo piwny brzuszek, no to też niekoniecznie. No i oczywiście skreślamy panów, niektóre panie, nie mówię, że wszystkie, którzy, nie wiem, nie lubią piesków, kotków, nie chcą ratować planety, nie są weganinami albo nic nie trenują. Ale też hola hola, żeby nie było też tak, że tutaj jest tylko jazda po paniach, bo no u panów to się dopiero dzieje i też w zasadzie nawet nie wiem, od czego zacząć, żeby jakoś państwa tutaj może rozśmieszyć albo coś ciekawego powiedzieć, bo autorka tu naprawdę przywołuje bardzo wiele ciekawych doświadczeń dziewczyn i kobiet. I chyba to, co się rzuca najbardziej, takich przykrych doświadczeń, ale to, co się rzuca właśnie u facetów najbardziej, to jest ich brak akceptacji dla społecznych norm, które jednak, co by nie mówić, no czemuś tam służą, tak żeby ludzie się jakoś we własnym towarzystwie dobrze czuli, jakieś minimalne kryteria tych norm stosowali. Nie wiem, na przykład higiena osobista, czyste ubranie, uczesane włosy. Natomiast jak się czyta książkę Romaniuk, no to tam panowie, no jednak bardzo ostentacyjnie pokazują, jak dzisiaj hołdują hasłu, że nie szata zdobi człowieka. Poplamione koszule, alergia na grzebień, różne wonne abnegacje. No cóż, niestety jest to przypadłość wielu randkowiczów płci męskiej, ale tu nie tylko o to chodzi, bo te społeczne normy szwankują też głównie, jeśli chodzi o pewne zachowania. Agata Romaniuk opisuje naprawdę galerię ekscentrycznych pomysłów na pierwszą randkę, na którą, jak sądzę, sami Państwo by nigdy nie wpadli. No może właśnie dlatego, że Państwo szanują jakieś ogólne normy. I teraz Państwu powiem pokrótce, <laughs> że wielu panów nie widziało żadnego problemu. Na przykład w odpaleniu na randce tableta, bo akurat był mecz i oni musieli sobie na tej pierwszej randce ten mecz oglądać.
Nie widział też żadnego problemu w otwieraniu puszki piwa w kinie w trakcie seansu, czy też przyjściu na randkę na przykład z agresywnym pieskiem, albo z mamą, albo z grupą znajomych, albo hit z własnym dzieckiem. Serio. I to ostatnie zdarzyło się właśnie autorce. Gość wziął po prostu na randkę swojego 8-letniego syna, ponieważ, uwaga, uznał, że skoro pisze ona książki dla dzieci, to pewnie będzie fajnie wziąć swojego synka, prawda? No nie wiem, czy ona się bardziej męczyła, czy też ten biedny, onieśmielony i znudzony chłopiec. Inna przypadłość panów to na przykład mówienie o swoich ex i to zawsze w złym tonie. To jest, jak pisze Agata Romaniuk, naprawdę, tu cytuję, fabryczna wada mężczyzn w tak zwanym pewnym, czytaj dojrzałym wieku. Naprawdę polecam wam ten rozdział. Muszę przyznać, że ani autorka, ani jej bohaterki, z którymi rozmawiała, ani nawet ja sama nie znajdujemy odpowiedzi, dlaczego faceci już od pierwszej randki zrzucają winę za zło całego świata, czytaj ich nieudanego życia, zrzucają na byłe partnerki. No i tym samym jeszcze traktują to jako zachętę do wejścia w związek. No naprawdę oryginalna koncepcja. Natomiast finalnie książka skłania do takich chyba jednak bardziej smutnych niż wesołych refleksji. Opisuje taki świat, chociaż stworzony dla par, to jednak świat, w którym żyje mnóstwo samotnych osób. I to jest taki paradoks, że ci samotnicy muszą jakoś odnaleźć się w tym świecie, gdzie wygrywa koncepcja takiej romantycznej historii miłosnej we dwoje, gdzie warunkiem szczęścia jest układ podwójny zawsze. I ten układ podwójny w ogóle rządzi naszą przestrzenią. I to prawda, ewolucyjnie jesteśmy zaprojektowani do tego, żeby szukać dopełnienia w drugiej osobie. I być może dlatego cały czas <laughs> jeszcze na te randki chodzimy i te osoby samotne, rozczarowane, zawiedzione cały czas starają się dać szansę. Jest trochę też mimo wszystko optymizmu w tej książce. Sama historia osobista autorki też kończy się pozytywnie, bo ona wreszcie znajduje miłość. To może nie wybrzmiewa do końca z samej tej książki, ale już gdzieś tam w wywiadach Agata Romaniuk się do tego przyznaje. Polecam książkę, polecam ten audiobook. Świetnie spędzone kilka godzin, dużo śmiechu, ale też dużo zdziwienia, dużo refleksji. Jestem pełna podziwu do dzielenia się takimi osobistymi przeżyciami też tych bohaterek, bohaterów. No jest to genialnie przeczytane. Przeczytane z wdziękiem, z świetną dykcją. Wszystkie emocje są przełożone na to, jak czyta to Agata Romaniuk. Na pewno ta autorka sprawdza się w czytaniu swoich książek. A na koniec nie mogę sobie darować, żeby przeczytać Państwu jeden fragment, to znaczy zacytować tekst, który usłyszała ona na jednej z licznych randek od mężczyzny. I tu cytuję. Wyglądasz na taką, która dużo czyta. To chyba smutne. Podoba się Państwu? Jak tu nie zapałać entuzjazmem do randkowania?
I druga książka, drugi audiobook to Paweł Sołtys, Sierpień. Wydało to Czarne, także w 2024 roku, poza serią, a ja wysłuchałam tego w zasobach Audioteki. I także w wykonaniu samego autora, Paweł Sołtys tę książkę przeczytał. To jest muzyk, artysta. Dla tych, którzy nie wiedzą, ja czytałam rok temu jego mikrotyki, bardzo mi się podobały. Czytałam to w ramach mojej serii o krótkiej formie. To były właśnie opowiadania i podobała mi się jego taka impresyjna narracja, minimalizm, obraz starej Warszawy, taki trochę jakby w sepii, ale oddany za pomocą języka. Bardzo do mnie przemówił ten jego sentyment warszawski, taka melancholia do starych praskich dzielnic świata, który gdzieś tam już tylko w pamięci współczesnych 40- czy 50-latków istnieje. No i bardzo byłam ciekawa, co dostanę w tej najnowszej książce w sierpniu i w sierpniu przeczytanej, wysłuchanej. No i dostałam coś bardzo podobnego, z tym, że chyba jeszcze bardziej warszawskiego, tak myślę, bo w sierpniu Paweł Sołtys, jak to on sam trafnie określa, zagląda do wczoraj. Bardzo trafne określenie, prawda? To jest jego taka wędrówka w przeszłość, zanurzanie się właśnie w tym wczoraj, w tym dniu wczorajszym, przedwczorajszym, w tym, co było też 10, 20 lat temu. W tych obrazach z dzieciństwa, trochę zniekształconych przez niesforną pamięć, no ale też przez wszystko, co się potem wydarzało. I tu jest podobnie taka właśnie nostalgia, tęsknota, próba gdzieś odnalezienia tych emocji, kiedy na przykład człowiek bierze swoje stare zdjęcie, często czarno-białe, i zaczyna sobie przypominać tamten czas i tak trochę flirtować z tymi wspomnieniami. Bardzo dobrze Paweł Sołtys się w tym czuje, jest tutaj niezłym stylistą. Myślę, że znalazł sobie taką niszę i to jest taka nisza, w której on trochę ucieka przed fabułą, przed spójną historią, bo to nie jest w zasadzie żadna opowieść, żadna konkretna historia, tylko taki ciąg wspomnień. I teraz, żeby nie było, że to jest wyłącznie zarzut, bo mnie się to podobało i dobrze mnie się tego słuchało. Fajnie było wrócić w tamten świat, zwłaszcza że ja też pamiętam starą Warszawę, kiedy na przykład jeździły kaszlące Ikarusy, a nie ekologiczne Solarisy. Pamiętam stary Grochów z przełomu lat 80., 90., Targówek fabryczny, Stegny, trochę Saską Kępę, tą bardziej taką jej część z blokami. Pamiętam supermarket Sezam na Śródmieściu, Uniwersam na Rondzie Wiatraczna. To wszystko są mi bardzo bliskie obrazy. Ale jakoś miałam wrażenie, że ja już to wcześniej u autora czytałam i że tu nie dostaję niczego nowego, co już pojawiało się w mikrotykach. Może tu jest rzeczywiście trochę więcej, żeby tak oddać sprawiedliwość autorowi, trochę więcej wchodzenia w tematykę religii, sztuki, też sztuki sakralnej. Są wątki bardzo ciekawe, kiedy autor na przykład opisuje swoje pierwsze wrażenia z poznawania malarstwa Jerzego Nowosielskiego. To są jedne z ciekawszych fragmentów. Czuć tutaj tą fascynację Orientem, prawosławiem, ikonografią.
czy też ikonopisarstwem nawet. Bardzo mi się podobały cytaty z takich jakichś XIX-wiecznych opracowań teologicznych, różne niuanse, kiedy znajduję jakąś zgubioną starą kartę biblioteczną z dawno zapomnianej książki. Historie związane z warszawskim kościołem wizytek, też z jego odwiedzinami klasztoru, biografia siostry Franciszki, wchodzenie w taki szczegół, ale nie szczegół teologiczny, tylko taki ludzki bardziej, że mamy tutaj no właśnie kawałek czyjegoś życiorysu i właśnie z drugiej strony taką osobistą historię autora z tym związaną. Ciekawe oczywiście wspominanie przodków, rozmowy z ojcem, z matką, o Ukraińcach, o Niemcach, o Łemkach, o granicach, wspomnienie babki Albiny, prababki Reginy, no właśnie te ich imiona tak ciekawie wybrzmiewają. No i wreszcie literatura, książki Stryjkowskiego. To wszystko bardzo fajnie się łączy, tylko że to ostatecznie no właśnie nie tworzyło żadnej spójnej całości. Tam była wyłącznie taka aura rozpamiętywania. Zabrakło mi trochę jakiegoś głównego motywu. To, co było urzekające w Mikrotykach, to były opowiadania, przypomnę, tu się po prostu okazało trochę niewystarczające. Nie wiem, może dlatego, że czytałam niedawno Rzekę Dzieciństwa Stasiuka i gdzieś tam ten autobiografizm już był dla mnie czymś takim może trochę powtarzalnym. No i u Stasiuka chyba jednak to była bardziej zwarta opowieść, mimo iż też był język meandrujący po wspomnieniach, po pamięci. Paweł Sołtys potrafi oddać atmosferę chwili, fajnie przywołuje dialogi. Bardzo mi się podobała taka scena, kiedy przechodził z mamą koło domu Słowa Polskiego i na przykład pytał mamę, ale którego słowa? No jest w tym coś takiego unikalnego, taki króciutki dialog, który oddaje tą emocję chwili, ale to są wciąż takie kawałki, migawki. Tego jest za mało na większą formę. Nie wiem, być może to wcale nie miała być żadna dłuższa forma. Może to ja sobie jakoś tak gdzieś tam wmówiłam, <laughs> czy też miałam takie oczekiwania, no ale przyznam się szczerze, że zostaję po tym audiobooku z takim poczuciem, że okej, dobrze się tego słuchało, ale jednak nie do końca wiem, co autor chciał mi opowiedzieć. I chyba kolejnej książki w podobnym tonie już bym raczej nie kupiła, a przynajmniej zawahałabym się. Widziałam też jakieś zarzuty tutaj na forum, że książka jest źle przeczytana, że tak monotonnie i lepiej zrobiłby to na przykład profesjonalny lektor. Być może, ale mnie akurat sposób czytania autora przypadł do gustu. Pasował mi tutaj do tego sennego klimatu książki, do tej melancholii. Mi nie przeszkadzało specjalnie, że to było przeczytane w jednym tonie. Poza tym, że autor ma też bardzo ładną męską barwę głosu. No i tyle. Tyle o książkach czytanych przez autorów. Polecam Państwu tę formę, zwłaszcza gdy brakuje czasem. No właśnie, brakuje czasu na książkę w papierze, gdy dużo chodzicie, coś robicie. Taka forma bardzo się sprawdza. Agatę Romaniuk, jak już powiedziałam, czytałam na Storytelu, a Pawła Sołtysa na Audiotece.
Podzielcie się może ze mną też, jakiego audiobooka wy ostatnio słuchaliście, albo może wrażeniami z tych książek, jeśli czytaliście je w wersji papierowej. Może te wrażenia są zupełnie inne. Bardzo serdecznie dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień. Kolejną niedzielę będzie relacja z literackiego Sopotu, dużo smaczków, odkryć, trochę też zakupów książkowych po festiwalu. Serdecznie zapraszam i dobrego tygodnia. Cześć!